Witam serdecznie na kolejnym domowym edu-art z pracownią kreatywną. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak w prosty sposób możecie wykonać bardzo fajny prezent, galerię zdjęć na przykład. Tutaj mamy z dedykacją dla babci i dziadka, ale równie dobrze może być to prezent dla rodziców lub po prostu do własnego pokoju albo prezent dla kogoś bliskiego. Co będziemy potrzebować do wykonania takiej właśnie galerii? Otóż przede wszystkim deska i to jest baza naszej galerii. Oprócz tego bejca, różnego rodzaju farby, mogą być też farby metaliczne. Słuchajcie, a że to część tutaj będzie naszych prac stolarskich, to na pewno będziemy potrzebować gwoździki. Do tego pewnie młotek <laughs> by się przydał. Zahaczki, takie haczyki tutaj, słuchajcie, do wkręcania, no to również przyda się nam tutaj ewentualnie młoteczek. Na pewno warto zaopatrzyć się w papier ścierny. I oprócz tego oczywiście różnego rodzaju dodatki, koronki, wstążki, jakieś elementy sklejkowe. No i bardzo ważnym materiałem to są nasze spinacze, które będą właśnie uchwytem do naszych zdjęć. Ok, to chyba tyle. A, i bardzo ważne, jeśli chodzi o napis, słuchajcie, możecie go wykonać na przykład przy wykorzystaniu szablonu. Ja akurat taki szablon posiadam, więc jak widać można go wykorzystać, jeśli ktoś ma, lub po prostu zwyczajnie pieczątki, które na pewno każdy z Was gdzieś w domu jakieś posiada. Mogą być takie gąbkowe. A jeśli nie macie ani pieczątek, ani szablonu, to myślę, że każdy z Was potrafi napisać dedykację dla babci, dziadka lub dla rodziców, więc też można zrobić to odręcznie farbami przy wykorzystaniu pędzla. No to zabieramy się do dzieła, odłożę sobie naszą deseczkę i przemaluję na naszą bazę na kolor, powiedzmy teka, ale może być też zielony, wszystko zależy od Was. No to ja biorę się do malowania. Bejca, jak już wiecie, niektórzy z naszych filmików. To jest preparat, który impregnuje nam drewno, szybko się wchłania i szybko się maluje. Szybko również wysycha, więc zajmie nam to dosłownie chwilkę. Pamiętajcie, że najfajniejsze są takie deski, które mają nietypowy rysunek, które mają różnego rodzaju wady. Według niektórych to jest wady, ale dzięki temu właśnie drewno wygląda ciekawiej, jest bardziej interesujące. Także nie bójcie się ciekawych rysunków na drewnie.
Pamiętajcie, że deskę, jeżeli będziecie malować, malujemy ją w jedną stronę, to znaczy nie malujemy we wszystkie, tylko wzdłuż najlepiej słojów, bo to wtedy najlepiej wygląda. No i co? To ja w takim razie teraz idę do suszarni, żeby wysuszyć moje drewno. A więc teraz, słuchajcie, pierwsze co zrobimy, trzeba sobie przygotować, jeśli nie macie szablonu, tak jak tutaj w tej pierwszej wersji, to to co jest ważne, naszkicujcie sobie napis ołówkiem, bo i tak potem będziemy pokrywać go tym złotym proszkiem, więc żeby zmieścić się, słuchajcie, na wielkość, dobrze jest sobie naszkicować. Możecie wcześniej zrobić szkic na przykład na kartce. I teraz przy wykorzystaniu właśnie specjalnego pisaka będę sobie obrysowywać ten napis, słuchajcie, w taki sposób. Jeśli gdzieś potrzeba, to dołóżcie, to powtórzcie na przykład pisakiem jeszcze raz ruch. No, myślę, że ok. Pewnie tego do końca nie widać, jednak tutaj w moich oczach ten klej się odbija. Weźmy zatem już nasz proszek. Proszku możemy posypać więcej niż potrzeba. To nie jest zwykły brokat, słuchajcie, żebyście nie myśleli, że to jest tylko i wyłącznie taki brokat, który można posypać. Cały pozostały proszek, który zostanie nam po obsypaniu napisu czy jakiegoś wzoru, wsypujemy i z powrotem wkładamy do pudełka. Kiedy już posypaliście wszystkie elementy, które chcieliście, to po prostu warto sypać proszek po prostu na jakąś podkładkę, bo po prostu on jest, to wszystko co spadnie, jest całkowicie do wykorzystania po raz drugi. Uwaga! Zobaczymy teraz, czy cały napis, czy wystarczająco uchwycił mi się napis kleju.
Ok, to teraz słuchajcie, to co musimy zrobić, to właśnie przy wykorzystaniu specjalnej nagrzewnicy, to nie jest zwykła suszarka, to jest nagrzewnica, która pozwoli pod wpływem bardzo wysokiej temperatury utrwalić napis, czyli ten proszek na naszym kleju. I zaraz zobaczycie, jak to się będzie działo. No to w takim razie nagrzewamy. Zobaczymy, jak wyjdzie. Voila i gotowe. Zobaczcie, jak fajnie wyszedł efekt z wykorzystaniem proszku do embossingu, nagrzewnicy i pisaku z klejem. Teraz będziemy sobie wkręcać haczyki w miejsca właśnie od góry naszej deski. To, co jest ważne, to żeby odmierzyć równe odległości. Czy to będzie 3 cm, czy 4, tylko od Was zależy, bo tak naprawdę wszystko zależy od długości deski. Najważniejsze jest to, żeby haczyki były równiutko, bo wtedy deska nie będzie się nam przekrzywiać, kiedy zawiesimy nasz sznurek lub zawieszkę. Ja zrobię dziurki sobie. Tutaj odmierzyłam już ołóweczkiem właśnie odległości, ponieważ ja mam miareczkę na, jak widać. Ja już sobie odmierzyłam kropeczki, a tymczasem wykorzystam sobie mój podręczny dremel i dziurki wywiercę. Można również dziurki przy wykorzystaniu młoteczka lub jakiegoś szpikulca zrobić i wkręcić wkręcika. Jak ja lubię zapach takiego naturalnego drewna. A teraz pokażę Wam, jak szybciutko wkręcić właśnie te haczyki. Jeśli ktoś oglądał nasze warsztaty z karmnikiem, będzie wiedział, że na początku zawsze łatwo wchodzi, ale potem jest troszeczkę trudniej. Dlatego możecie wykorzystać po prostu ołówek. Super. Zrówno. Voila. To teraz uchwyt na nasze zdjęcia. Potrzebujemy kawałeczek sznurka, takiego naturalnego. Ja uwielbiam, to wiecie też pewnie, że uwielbiam naturalny sznurek. O długości troszkę przekraczający naszą deskę, ponieważ my nasz sznureczek po prostu zawiesimy i wykorzystamy po prostu takie supełki, żeby mocno go umocować na deseczce. Możecie też zrobić sznurek na przykład skręcić, zrobić podwójnie, jeśli macie taki troszkę cieńszy.
Robimy sobie pętelki, takie zwyczajne, słuchajcie. Nie ma tu nic, żadnej jakiejś głębokiej filozofii. Ważne jest po prostu, żebyśmy mogli fajnie wbić się w tego supełka. Dobra. I z drugiej strony również. Trzeba sobie troszkę odmierzyć i zasupełkować sznurek. Sprawdźcie oczywiście, przykładając sobie, czy długość jest odpowiednia. I tutaj dobrze by było, żeby ktoś Wam pomógł, ponieważ trzeba dobrze naciągnąć właśnie ten sznurek, żeby nam zdjęcia z galerii po prostu nie opadały. No to co? To ja wbijam nasze gwoździki. Zwróćcie uwagę na gwoździk, żeby miał fajnie taką dużą główkę, wtedy na pewno nic nam nie odpadnie. I co? Najpierw wkładamy sobie gwoździk w taki sposób, żeby tutaj wyszedł drugą stroną supełka i będziemy już przybijać po prostu na supełku naszą galerię. Uwaga! No i kochani, w tym momencie tak naprawdę zostaje nam jedynie udekorować naszą deskę, co jest ważne, więc znowu pole do popisu macie z wykorzystaniem wyobraźni i materiałów, elementów, które macie na stanie lub możecie gdzieś zdobyć. Czyli co? Robimy koncepcję, ja się zastanowię, co bym potrzebowała, może jakiś kawałeczek tasiemki, może jakiś koronek. No to zabieram się do przyklejania. I teraz pamiętajcie, możecie wykorzystać klej na gorąco lub klej Magic, szczególnie do elementów drewnianych lub ze sklejki. No to zabieram się do klejenia. No i w zasadzie zostały nam ostatnie elementy, czyli zawieszkę, którą zrobimy sobie również z takiego samego sznurka, jak tu niżej, oraz uchwyty do zdjęć. Sznurka weźcie sobie troszeczkę dłuższego, żeby go przeciągnąć podwójnie. Ja go przeciągnę w ten sposób, żeby mi było łatwiej go zawiązać.
I z drugiej strony można też zrobić kokardkę. Ok. I zostaje nam przyłączyć nasze klipsiki. No i nasza galeria rodzinna gotowa. Voila! A tymczasem serdecznie zapraszam Was na kolejne spotkanie z domowym edu-art, z pracownią kreatywną. Mam nadzieję, że pomysł ten wykorzystacie skutecznie, czy to dla siebie, czy dla kogoś w prezencie, ale gorąco polecam.